Już?
Dobra.
Kalimera, kalispera.
Jak zobaczyłam dziewczyny w tych strojach, Greczynki.
Liczyłyśmy, liczyłyśmy, liczyłyśmy i się doliczyłyśmy, że to jest jak najbardziej możliwe. Dlatego stwierdziłyśmy, że zróbmy po prostu ten ślub i wesele w Grecji.
Zabieramy Was do Grecji kontynentalnej, dokładnie niedaleko Riviery Olimpijskiej.
W pobliżu jest góra Olimp, czyli jak na prawdziwych bogów młodości przystało. Idealna <laughs> lokalizacja.
I tam spędzicie ze swoimi najbliższymi parę dni, podczas których właśnie weźmiecie ślub. I może zacznijmy właśnie od tego ślubu. Chciałybyśmy wam to zorganizować na plaży, w jakiejś zacisznej zatoczce, żebyście naprawdę spędzili ten czas i przeżyli to bardzo w takim kameralnym gronie, żeby nie było innych osób.
Organizacja ślubu cywilnego za granicą jest dosyć skomplikowana i kosztowna.
Dlatego my sugerujemy parom wziąć ślub humanistyczny, a wszelkie formalności ślubu cywilnego załatwić w Polsce.
Dobrze, przejdźmy do tego, co najważniejsze i myślę, że każdy z nas lubi, czyli greckie jedzenie. Po ceremonii zapraszamy Was do greckiej tawerny.
Uwielbiamy jedzenie greckie. Stosujemy smaki greckie nawet w kuchni polskiej, domowej.
Poczujcie się na luzie, jesteśmy w Grecji.
Tak.
Okej.
Super ciasto delikatne.
Jest taka tradycja w Grecji. W ramach prezentu daje się gościom migdały. I my właśnie chciałybyśmy, abyście rozdawali takie woreczki Grekom w ramach zachęty i zaproszenia do uczestniczenia w waszej weselnej imprezie.
Czy to jest prawda? Mamy rozumieć, że proponujecie ślub naprawdę w Grecji?
Tak.
Tak.
Natomiast przygotowałyśmy dla ciebie na dzisiejszą prezentację już propozycję dodatków. Tutaj jest bukiet ślubny. Oczywiście cały jest w żywych kwiatach. Proszę, on jest dla ciebie, możesz go oczywiście ze sobą zabrać.
Dziękuję.
Mamy też, jakbyś wybrała opcję taką już totalnie grecką wianek, który możemy nałożyć na twoją głowę, na przykład na czas ceremonii albo tylko na czas przyjęcia.